Mamy wynik, wysłaliśmy do tego komputerka i na tej podstawie po wprowadzeniu też odpowiednich danych, jak rodzaj gleby, kwasowość, mamy wynik, który nam pokazuje tutaj braki, braki magnezu sześćdziesiąt siedem procent na sto procent możliwych i braki azotu siedemdziesiąt jeden procent. I P jest to współczynnik fotosyntezy, troszkę odbiega od normy, jest dziewięćdziesiąt osiem.
Ja, jakich zaleceń może spodziewać się na przykład plantator po otrzymaniu takich wyników?
No na pewno uzupełnienie jeszcze azotu, z tego względu, że jednak ta borówka jeszcze rośnie, i ewentualnie zastosowanie magnezu w postaci dolistny, czy też siarczan magnezu bądź inny preparat.